Dzień dobry kochani, ja nazywam się Joanna Dziemienko i opowiadam Wam w kolejnej części o doświadczeniu HypnoBreath. Dzisiaj będzie o lękach, o tym, czy mam się czego obawiać podczas takiego spotkania. Więc myślę sobie, że nie musisz się niczego obawiać, bo Twoja niesamowita wewnętrzna inteligencja pokaże Ci tylko to, co jest gotowe do przetworzenia, co jesteś w stanie przerobić na dzisiaj. Nie da Ci absolutnie grama więcej ponad to, co możesz udźwignąć. Biorąc to pod uwagę, mimo że zaleca się, aby rzeczy były jak najbardziej intensywne, aby mogły się przetworzyć i uwolnić, jeśli kiedykolwiek jednak poczujesz jakiś ogromny niepokój, to powinnaś po prostu spowolnić oddech do normalnego rytmu i uspokoić doznanie. I w oddychaniu pamiętaj, jednak najważniejsze zawsze jest po prostu Twoje bezpieczeństwo i Twój komfort psychiczny. Więc jeśli coś Cię przytłacza i nie jesteś gotowa na to, to daj sobie miłość i zadbaj o siebie i po prostu wstrzymaj oddech na chwilę, znaczy wstrzymaj, zwolnij go po prostu i przygotujesz się następnym razem do przejścia przez ten proces. <clears throat> A jeśli podczas sesji zauważysz, że nic się nie dzieje, musisz wiedzieć, że jesteś na swojej drodze wewnętrznego przebudzenia i daj sobie czas, bądź cierpliwa i niczego nie oczekuj. I jeśli natomiast zaczniesz się denerwować, że nic nie czujesz, że jakby w ogóle nie wchodzę w to, nic się nie dzieje, no to właśnie bądź w tej emocji, frustracji jeszcze głębiej. I cokolwiek to jest, niech będzie tak duże, jak chce być. Jeśli na przykład pozwolisz sobie być najbardziej sfrustrowanym, jakim kiedykolwiek byłeś i sprawisz, że to uczucie będzie tak duże, jak to jest tylko możliwe, to uwierz mi, coś na pewno się wydarzy. Inną techniką, która pomaga, jest wydawanie też dowolnego dźwięku, który chce wydać twoje ciało i możesz za tym pójść. Po prostu idź tak naprawdę za swoim ciałem, bo dźwięk jest niesamowity, ma jest to niesamowite uwolnienie, kiedy możesz wydać, krzyknąć, wydać dźwięk, coś powiedzieć, albo po prostu warknąć. Bardzo, bardzo wspomaga ten cały proces. Kochani, bardzo ważne w tym procesie też jest poufność, więc jeśli robimy proces grupowy, oczywiście wy się nie widzicie, ja was tylko widzę, bo przecież wszyscy macie opaski na oczach, a ja obserwuję was chociażby po to, żeby jednak mieć jakąś tam kontrolę nad tym, co się dzieje z waszym ciałem i w razie czego móc do was powiedzieć coś konkretnie.
Natomiast potem po całej tej sesji przychodzi taki czas, kiedy dzielimy się. Jeśli oczywiście chcesz, jeśli masz potrzebę opowiedzieć o tym, co się u Ciebie dzieje, lub coś się zadziało i chcesz o tym porozmawiać z resztą, to pamiętajcie, że bardzo ważne jest to, żeby to, co się wydarzy na sesji, zostało na sesji. Nigdy nie rozmawiamy o tym, nie mówimy o tym, co się działo komuś. Jeśli coś opowiadamy, to mówimy tylko o tym, co się działo mi, o swoich doświadczeniach, bo na to masz swoje wewnętrzne przyzwolenie i to jest okej. Natomiast nie rozmawiamy o innych, a już na pewno nie do tego stopnia, żeby mogli zostać, nie wiem, w jakiś sposób zidentyfikowani, że to właśnie oni, poprzez na przykład, nie wiem, ich historię, dlatego chociażby właśnie o tym nie opowiadamy. Czy są jakieś przeciwwskazania? No pewnie, że są przeciwwskazania. Oczywiście zawsze są jakieś przeciwwskazania, które mówią nam, że lepiej nie wchodzić w taki proces. I jednym z nich jest chociażby ciąża. Nie robimy tego, jak jesteśmy w ciąży dziewczyny, bo nigdy nie wiadomo, lepiej jednak zadbać o siebie w sposób taki inny, delikatniejszy. No i co może być? Może mogą mieć jakieś stany też chorobowe, jak na przykład epilepsja, jakaś odklejona siatkówka, jaskra, niekontrolowane nadciśnienie, na przykład choroba sercowo-naczyniowa, w tym wcześniejszy jakiś zawał na przykład, wcześniejsza diagnoza zaburzeń maniakalnych jakichkolwiek, zaburzenia afektywno-dwubiegunowego, afektywnego dwubiegunowego lub może być też, jeśli pojawia się schizofrenia w rodzinie, udary, wszelkiego rodzaju historia udarów, historia tętniaków nawet w Twojej rodzinie. Więc wtedy musisz być naprawdę pewny, pewna, że chcesz to zrobić, jeśli gdzieś tam w rodzinie tętniaki się pojawiały. Może być też przeciwwskazaniem może być stosowanie leków rozrzedzających krew, osteoporoza, ale ta taka już naprawdę poważna, gdzie na przykład możesz po prostu przez kopnięcie uszkodzić sobie ciało, możesz po prostu złamać nogę lub coś się może wydarzyć niedobrego, więc wtedy na pewno nie. Ale uwaga, jeśli na przykład masz astmę, możesz wziąć udział w takim spotkaniu, ale dobrze by było, żeby, znaczy dobrze, ważne, żebyś miał przy sobie po prostu inhalator na wszelki wypadek. No i kochani, oczywiście jest jeszcze wsparcie po warsztatach, bo praca z oddechem jest potężną modalnością, która prawdopodobnie otworzy Cię na nowe i nieznane terytoria w Twoim wewnętrznym świecie. I bardzo ważne jest, abyś uczciwie ocenił, kiedy być może będziesz musiał sięgnąć po dodatkowe wsparcie do pracy, przepracować rzeczy, które integrujesz ze swoich doświadczeń związanych z oddychaniem.
I jak zawsze staraj się dostroić do swojej autentycznej intuicji, tak? Czyli poczuj tak wewnętrznie i podejmij silny wysiłek, aby zobowiązać się do podążania za tym wewnętrznym przewodnictwem. Po warsztatach, jeśli będziesz potrzebował wskazówek lub pojawią się jakiekolwiek pytania związane z Twoim doświadczeniem w pracy z oddechem, no to po prostu napisz do mnie maila i możemy porozmawiać. Jest też taki proces, dodatkowy poziom wsparcia, to jest również dostępny dla tych, którzy czują, że potrzebują skorzystać z osobistej konsultacji, czyli tak zwany HypnoBreath Coaching i możesz wtedy poprosić o indywidualną sesję i odnieść się do tego wszystkiego, co wydarzyło się podczas doświadczenia z oddychaniem. I taką sesję po prostu umawiamy indywidualnie. Także jest wsparcie, wsparcie też jest zaraz po warsztatach, kiedy po prostu rozmawiamy o tym, czyli kiedy opowiadamy sobie, więc ten pierwsze poczucie, kiedy jesteś zaraz po, możemy jeszcze przegadać, a potem pójdziesz za tym i będziesz integrować to doświadczenie w sobie. Jeśli poczujesz, że ważne jest, aby być przy tym doświadczeniu i jeszcze przy nim sobie pogrzebać i je przepracować. Także dziękuję Ci bardzo, kochany, kochana. Zapraszam Cię na spotkanie z warsztatem. Zapraszam Cię na mini warsztat, takie 30-minutowe spotkanie, kiedy możesz doświadczyć bezpłatnie tego, czy ten oddech jest dla Ciebie. A później jak się okaże, że tak, że to jest ok, to zapraszam Cię po prostu na dwugodzinny warsztat, w którym już będziemy przechodzić przez cały pełny proces i zobaczymy, czego podczas tego procesu doświadczysz. Także zapraszam Cię, do zobaczenia.